An elegant weapon for a more civilized age.
Siemanko wszystkim, z tej strony Ojciecmatelo i witam was w kolejnym już odcinku z gry Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. E, tak wiem, że dawno nie było. I wam powiem, że naprawdę cieszę się, że to nagrywam, ale tak jakoś właśnie sobie też nie miałem czasu ogólnie. Nic mi się ogólnie nie chciało ostatnio, naprawdę nic a nic. Że za to was troszkę przepraszam, że tak dawno nic nie było na kanale, ale taki jakiś kryzys prze- <laughs> przechodziłem w nagrywaniu. Nie wiem, głupio to trochę brzmi, ale no tak było po prostu. Nie chciało mi się nagrywać jakoś tak. Jakoś tak wyszło i, i, i co jeszcze? O właśnie, od razu chcę wam powiedzieć, że niedługo już y, pojawią się, pojawi się sezon drugi Ojcowych Przygód. Tylko jeszcze muszę pozałatwiać y, sprawę z prawami autorskimi, żeby do paczki było, jeśli chcecie paczkę, żeby była paczka modyfikacji. Y, Bo, je, bo to muszę mieć załatwione, jeśli chcę, jeśli mi się uda ze wszystkimi modyfika-, modyfikacjami, co mam, to paczka się ukaże, a jeśli nie, to nie wiem, coś wykombinuję w każdym bądź razie. Ale dobra, no nie będziemy przedłużać, bo tylko czas antenowy nam leci. Także dobra, kontynuuję, kontynuujemy zajezdnia.
After our firefight with the Nazi trollers, it seems we would have an easy road.
Mm, sądziłem, że nie może nas spotkać nic gorszego. Kola, no, po raz kolejny byliśmy w błędzie. No tak, oczywiście. Dobra, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Almost there. Ulman should be waiting at the Black Station.
A, w ciemnej, ciemna. <gasps> Złowrogo to brzmi. Szczury.
Careful! Duck!
What the fuck?
Damn that! Did they have to build all that junk?
What the fuck? Co to było?
Watch out or you'll get knocked senseless, so either duck or shoot.
Jakieś, jakieś rury wydechowe. Rury wydechowe.
Yeah, creepy place.
Czekajcie, gdzie jest nasza, jest nasza snajperka?
Always stay on guard in these tunnels.
Para elektryczna. Jest za, akurat nie, nie jest załadowana.
Relax for a second and you are dead meat. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots.
A, tu dobra. Yy, gdzie jak się ładowało ją? Dobra, tak się ładowało. Dobra.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
Ja się boję. Te korzenie są złowrogie, naprawdę. Te korzenie mi złowrogo wyglądają.
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! Close those gates!
What the fuck? Czemu oni zamykają to nam?
We'll break through! This is the start. We gotta get out of here quickly.
Dobra, dawaj.
Here we go! Take cover!
A mamy w nich strzelać? Dobra. Już, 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 czekaj. Ja się zapominam, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, co się dzieje, no kurde. Ja nie wiem, co się działo w ogóle, co to ma być. Ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. To jakieś my myszka mi nie działa, to czekajcie.
Listen up.
Ja sobie muszę myszkę podregulować, bo coś strasznie wolno je działa. To, to, to wszystko wina myszki. No oczywiście, czułość minimalna. No jak mamy grać przy takiej czułości?
We'll be approaching a station soon.
O, widzicie, teraz już...
It should be deserted, but be ready for anything.
Teraz już lepiej, dobra. Ale tu sobie może weźmiemy kałacha naszego, genialnego.
Light! Someone must be Take him out, Artyom!
Nie uciekniesz nam. On dalej biegnie.
Through! This is the start.
Dobra, padł.
We gotta get out of here quickly.
What the fuck, ała, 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 dobra.
Here we go! Take cover behind the armor! Pray we don't
Ła, kurde, dobra. Już was ścisnę, gnoje, a. Kurde, w ogóle celować nie umiem coś. Nie umiem celować, nie umiem celować, no, nie umiem celować, no. Ach, znów zginęliśmy. Ja nie, ojciec nie umie celować. Taka jest prawda.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
Dobra, no jedziemy dalej.
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! Close those gates! We'll break through!
No.
This is the start. We gotta get out of here quickly. Here we go! Take cover behind the armor! Pray we don't snow!
Fuck. Jezu, nie ma prądu, nie ma prądu. Nie ma prądu. Prądu nie ma. Dobra, gin. Dobra, jest dobrze, jest git, jest git. No gin, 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 paruwo. Czyli tam mu nie ma, nie, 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 nie. Nie atakuj mnie. Nie, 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 nie. Nie atakujcie mnie. Dobra, szybko. Apteczka, go, go, go. Kurde. Shit. Fuck. Ech. Kurde. Dobra, jeszcze raz, teraz załadujmy naszą snajperę.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
To było, to, to jest wkurzające trochę, naprawdę wam powiem, to jest wkurzające. Dobra, jedziemy tą drezyną. Mamy szansę się przebić.
Someone must be there! Take him out, Artyom!
Gościu, chcesz dostać kuleczkę? W nogę? W nogę? A może w plecy? Nie, jednak w nogę. Wolisz w nogę? Dobrze, dostajesz w nogę.
This is the start. We gotta get out of here quickly. Here we go!
Dobra, jedziemy przez bazę.
Take cover behind the armor!
Wszędzie pełno żołnierzy. Ja tu ze snajperką sobie para elektryczną kampię. Oni nas nie widzą. Ja nie widzę ich. I coś we mnie strzela. Przeszliśmy? What?
Hang on!
What? Co? Już przeszliśmy? What? Yy, wytłumaczcie mi, co się, co się właściwie przed chwilą stało. Yy, przedtem nas trzy razy zabili, a teraz przeszliśmy bez problemu.
Bangalow! Thank God they didn't have a rail car, or they'd get us in this tunnel.
Yy, co się właściwie stało? Yy, i, nie, nie mam pojęcia, co się właściwie stało.
What the fuck? They used to be... They blew it up!
W lewo? Co w lewo? Co się dzieje? Ja w ogóle nie wiem, co tu się dzieje. Ła, roller coaster! Wszyscy ręce w górę i krzyczymy Wii! O kurwa. Nie, to, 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 to był zły pomysł. Y, ręce proszę i nogi i wszystko zostawić w wagoniku, bo grozi to ich ujebaniem. Y, I proszę się trzymać. Życzymy miłej przejażdżki. Tak. Dobra. Co się dzieje? Jakieś helikoptery? Nie wiem, helikoptery. Jakie helikoptery? Ojciec, co, co ty mówisz? Jakie helikoptery? Co się dzieje? Czuję, że coś za chwilę nam tu wyskoczy. Jakieś, nie wiem, kosmiczne pociągi. Nie wiadomo skąd.
The depot!
Jakieś
I've heard so much about it. So that's what it looks like.
zajezdnia. To mi brzmi złowrogo. Coś czuję, że tu będą się działy dantejskie, dantejskie sceny za chwilę. Nie mówiłem? Już słyszę jakieś dźwięki nie z tej planety. A... What the f...
Nosalises! Kill them or we'll never get out!
Jakie nonalisy? What? Ty dziwko. Kurwa, co się dzieje? Gdzie oni? Co oni robią? A one tak się nazywają? Dobra, kurwa, chuj ci w dupę, jeb, żryj ołów, szmato. Żryj ołów, żryj ołów, żryj mój ołów, żryj moją kłosę żelazną. Żryj kłosę, żryj kłosę. Żryj kłosę, żryjcie kłosę, dobra. Żryj... Żryj, żryj snajperkę. Dobra, chodź, no chodź. O kurwa, kiedy to, to się skończy? What the fuck, ile ich tu jest? dwieście milionów, nie, nie zabijajcie go! Nie, co się dzieje? O fucking, co się stało? What ty, zapłacisz mi to? Nie, mój kolega, zabiliście mi kolegę. Mój kolego, wrócę po ciebie, obiecuję. What the fuck, gdzie my jedziemy? Ale prędkość, normalnie jak w Need for Speedzie się czuję. Wiecie, jak i w lewo, i, i w prawo, i, i, i kurwa, i, i, iśmy się wypierdolili. O, o, w dupę. O, no to jesteśmy udupieni, jeszcze chyba nas przygniotło, nie? Damy sobie radę? Nie, wyszliśmy. E, no to nie jesteśmy jeszcze w takiej ciemnej dupie. Mój kolego. Nie, nie, idziemy po niego. A w ogóle skąd my przyjechaliśmy? Stąd? W ogóle skąd my przyjechaliśmy? Gdzie mamy? Gdzie mamy? Mamy iść tu. Czy stamtąd mój kolego? No, no nie wrócę tam, bo pociąg mi zas zastał drogę. No, no głupi pociąg.
Co to... Co to jest? Jakieś... Grzybki halucynki? Chyba grzybki halucynki to są. Co? My to mamy... Mamy iść do grzybków halucynków? No... No ale jak tam mamy wejść? Nie tu. No, no dobrze, no ale... Ja nie chcę przez te grzybki halucynki iść. Później halucynki będę miał. No ale no, no skoro musimy, no to dobra, no to jedziemy. Grzybki halucynki. Co się stało? Obrona. O, kolejny rozdział, subcio. E, no to nice.
After Pavel's death, I was on my own.
Mierzymy się...
Somehow, I had to reach Black Station.
Biedny Paweł. Zostanie w naszych sercach na zawsze.
Ulman would meet me there and take me to Polis.
Biedny. Poświęcił się, żeby nas uratować. Ale dobra, dobra. Je jedziemy dalej, no nie ma co się przejmować tym. Dobra, o, pu pu puszki latające, wiszące, dobra. Jedziemy tu, bo tu musimy. O shit, tam ktoś jest, on będzie nas... Będą nas zaatakować, czy nie?
Human? But how? Come here, quickly!
Dobra, idę, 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 ziomek.
You rarely see a man in those tunnels. Talk to the captain. We're in deep shit here.
Po uszy w gównie.
And now, so are you.
A z kim miałem pogadać? Kapitan, czyli... To? Ty? Ty? Nie ty. Ty?
How many of them have you seen? Ten? Twenty? No, don't say anything.
Nie. Ty?
Maybe we'll get through?
Ty? Nie ty. On. Tak? Nie. Czekaj. Tak? Nie. Tu? Nie. Gdzie mamy iść? Czekajcie, czekajcie. Pokazuje nam tu. Do niego. No, nie chcę, no, odsuń się, bo ci świecę po oczach. Zapalniczką. Tam, tu chyba. No, ale tu się nie da wejść. Ty, a może z tobą, ziomek, nie? Też nie? Z tobą?
I don't know what the hell you're doing out here, but an extra gunman's always handy.
Z tobą, tak? Tak, tu chyba, nie wiem.
The passage to the station is closed off until the evacuation is complete.
Przygotuj się do...
Prepare for battle. Take whatever spare ammo is left in the stash.
Ach.
You're one of us now. Our squad is called Children of the Underground.
Dzieci metra, no spoko. No ale gdzie, gdzie jest ta, to ammo?
Friends, we have to hold off the enemy for a few minutes more.
No, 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 no dobra, no spoczko.
I won't lie to you.
This will be a nasty fight.
Dobra, to damy sobie radę, no, no dobra, spoko, ziomuś, dobra, ja ci pomogę, pomogę, bo wiesz.
But think of your loved ones back in the station. Any beast that gets through our line will show them no mercy.
Yy, my porządnie się trzymamy razem, także wiesz.
So lock and load.
Dobra, yy, przeładujmy wszystko, gnoje, rozjebiemy im.
And let's teach these freaks how real men fight.
Wyruchamy ich jak... What? Coś się zbliża. Coś niedobrego. Złe...
Can you feel it? They're close now.
What? Co to było? F... Jakieś kurwa fale kunszucowe. Nie wiem, nie, nie wiem, co to jest w ogóle. Co?
Shit! We're out of light!
Stay calm.
Zachować spokój, ziomki. Co to? Jezu, wiatr. Coś się złego dzieje. Ja ubieram maskę. What the fuck, padliśmy. Co, co się w ogóle stało? Co to było? Jakieś wiatry nie wiadomo skąd. Co, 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 co to się dzieje? Co tak czerwono jest? Wszyscy padli?
Get up! Everyone all right?
No ja jestem cały, spoko.
We've got casualties!
Ja, ja sobie ubiorę aż maskę z tego wszystkiego.
Such a nice day today.
Albo dobra, zdejmę. Szkoda maski dobrej. I co?
Damn, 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 damn!
Dym, dym, dym. Co dym, dym, dym? Dym, dym? Siwy dym? Nie, to chciałem. Chciałem sobie podładować latarkę. Gdzie? Czekajcie, już, już ładuję latarkę i idę.
We're all dead men!
Die, coward!
No, gościu, piosenka tu jest nie na miejscu trochę. Ja ich nie widzę. Dobra, chuj. Ty, o ty szma... Ty szmaciaro. Dobra, już cię nie ma. Już cię nie ma. Dobra, pierdolę, biorę snajperę. Gdzie w ogóle oni są? Już ci pomagam. Już go nie ma. What the fuck, już go nie ma. Już go nie ma. Dobra, przeładować. Już go nie ma. Ja w ogóle nic nie widzę. Już go nie ma. Już go nie ma. Już go nie ma. Już padają, dobra. Osłaniajcie mnie, ja muszę podładować sobie baterię. What the fuck, gdzie, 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 gdzie? Fucking shit. Bij go, bij go, bij kijem, skurwysyna. Dobra, już go nie ma. Ała, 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 gdzie, gdzie, plecy? Już go nie ma.
Fuck, nie ma mamo, nie ma prądu, prądu nie ma, nie ma prądu. Nie ma, kurde, nie to. Dobra, prąd, prąd, prądu ja chcę. Nie mam prądu. Nie, prądu nie mam. Szybko. Dobra, padł, padł, dobra, szybko. Prąd chcę załadować muszę. Kurde, shit, motherfucker, bitch. Dobra, żryjcie mój ołowiany ołów. To jest, w ołowiu jest moc. Wierzcie mi, kurde, ja spierdalam, nie wiem, co mam robić. Trzy naboje. Dobra, jeb, jeb, dobra. Pistolecik teraz. Karabinek, dobra. Dobra, ziomusiu, fucking fuck you! Wal się, ci, cipeczko. Kurwa, spierdala, jebnę ci headshota. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Dobra, no on jeszcze stoi, no co to jest? Za chwilę pocisnę. What? Co się stało? Co się stało? Ja chciałbym wiedzieć, co się tu dzieje. To są złe rzeczy. Naprawdę złe rzeczy się tu dzieją. No i co, przeżyliśmy? Żyjemy? Czy zginęliśmy? Dobra, skończymy chwilę przerwy, załadujmy. Dobra, załadowane. Dobra, skorzystajmy z tego, że... O, ammo. Wielkie dzięki. Ammo się zawsze przyda. I co się stało? Wszyscy zginęli? Gdzie mamy iść? Co mamy robić? Chyba tu mamy teraz iść.
Too many of the mutants broke through. Polis must be warned.
Czy...
But my fighting days are over, as you can see. I have a critical mission for you. Go up to our radio beacon.
Aha, czy mamy ich ostrzec? No, no spoko, może...
Contact Polis and broadcast the emergency message I have prepared.
No, no spoko.
Good luck, brother.
Damy... No, no spoko, no dobra. Spoczywaj w pokoju. Spocz... Spoczywaj w pokoju, ziomie. Dobra, i gdzie mamy iść? Tu mamy iść. No dobra, spoko. Spoczywaj w pokoju, mój ziomku. Tu? Wow, ile zombiaków. Możemy dreziną? Czy my możemy? Nie możemy. No nie, no ja chciałem się poczuć jak w Need for Speedzie. A tu jednak nie możemy sobie pojeździć. No już szkoda. Wow, co tu się stało? Teksańska masakra, nie wiem, żulem motorowym. Jakieś strzałki? What the fuck, co to w ogóle się dzieje? No, no czemu on tu nie może wskoczyć?
No, ja chcę wskoczyć, a nie mogę. No czemu ja nie mogę? Czekajcie. Hops. O, dobra, wskoczyłem. Dobra. E, lecimy dalej, lecimy dalej. Gdzie mamy iść? O, biedni. Dobra. Ale nieżywym się ammo niestety nie przyda. Dobra. Coś tu się za chwilę zdarzy, coś tak czuję. A jakie fajne bronie. Mamy nowy... Wow, mamy nowy pistolet, jak on działa? Wow, epicko, fajnie, nice. Subcio, to mi się podoba, dobra. Gdzie mamy iść? What? Straszyłem. What the fuck, co to jest, co to jest, co to jest, co to jakieś szczury murzyńskie mnie atakują. Co to w ogóle było? Widzieliście? O, cowboy, hehe. Jesteśmy cowboyami. Fajnie, dobra. Co to było? Jakieś szczury? Co my mamy? Kurde, fucking shit. What the fuck? Skąd oni się biorą w ogóle, te szczury? Ale one szybkie są. Kurwa, je trzeba z kosy chyba. No uciekaj. Szczurze. Ty, ty, ty. One stąd, tu się respią. Dobra, padł szczur. Chyba mamy, mamy iść tu, coś mi się wydaje. Nie, tu? Nie. Nie tu, gdzie my mamy iść? What the fuck, kurwa, znowuż. Słuchajcie, zaraz się na tego żula przyczaimy tu małego. Bo on tu za chwilę przyjdzie. No chodź, chodź mały. Chodź tu do mnie mały gnoju, ja cię tu pocisnę jak y, cowboy y, z wymiona krowiego, bo z niego leci dobre mleko, y, które bardzo mi smakuje, chociaż jest y, lekko spienione i giń. No, i posłuchał. Widocznie lubi mleko. No pij mleko, będziesz wielki, się mówi. I co my tu mamy? Jakoś przejść, czy, czy, czy co? Czy T N T mamy użyć? No dobra. No raz kusi śmierć, T N T leć, leć i rozwal. I co? No i, i nic. No to Nie tu mamy iść. Gdzie mamy iść? Tu? Tam do góry? Nie, hops, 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 hops. Nie, tam, tam nie wskoczymy. Czekajcie, co on w ogóle pokazuje? Yy, przedosta-, czekajcie, kurde. A czy tu jakiegoś przejścia nie, nie ma. Hmm. Y, mamy y, rozkminkę. Poczekajcie. Pokazuje nam... Pokazuje nam... W sumie pokazuje nam tu, ale nie tu. Bo tu mamy zamknięte. Więc gdzie? Tu? Przez, przez to? Nie. Hmm, nie mam pojęcia. Czekajcie. Chyba, chyba, chyba już wiem, co trzeba zrobić. Czekajcie. O! Co? Nic. To zrobię. Hmm. Dobra, wiecie co? Tego nie przejdę jakoś, nie wiem, ja to później w tym czasie rozkminię. Zresztą czas, czas tutaj nasz już się powoli kończy, bo już odcinek troszkę trwa. Chociaż poczekajcie, czy nie uda się tego nam... Kurde, ej, naprawdę, ej, nie mam pojęcia, co tu mam zrobić, ej, na serio. Niby nam pokazuje, że mamy iść tam, ale nie, bo nas to nie puści, naprawdę. O, czekajcie. Co było? A, to jest ten, dobra. Może laleczkę trzeba? Nie, laleczkę nie, to, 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 nie, nie. Nie, nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co mam tutaj zrobić. Także na ten odcinek to by było wszystko. Jeśli oczywiście wam się spodobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to bardzo motywuje do dalszej pracy i ogólnie wiecie, wiecie zresztą, o co chodzi, znacie te klimaty, także no to w sumie tyle, także... Poczekajcie, co to jest? Czy to coś? Nie, to drewno. Możemy kopać rzeczy, ale fajnie. Czekajcie. Jeb, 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 jeb. No, no, nie, już nie mogę kopać. Widocznie tylko to mogę kopnąć. Dobra, także to tyle. Także żegnam się z wami ja, Ojciecmatelo, także siemaneczko, czołem i cześć. Pa, pa! Hej, hej.